Cześć wszystkim, witamy Was w nowym filmie. Dziś mamy dla Was Wasz ulubiony film.
Haul zakup.
Haul zakupowy, połączony delikatnie z lookbookiem. Okej, zaczynamy może od jakiejś wyprzedaży. Masz?
Tak, ja mam bardzo dużo rzeczy z wyprzedaży, więc jakoś polecimy z tematem.
Dobra. Okej, zacznijmy od pierwszej rzeczy. Od pierwszej rzeczy, czyli od bluzki z Mohito, którą zaprojektowała Ania Rubik dla Mohito. Ta bluzka mi się strasznie podobała od początku, ale cena to jest taka właśnie z grubego, szarego materiału bluza, bluzka, t-shirt.
Taka bluza.
Ona kosztowała bodajże, nie wiem, chyba 120.
Dużo jakoś nie...
Jakoś tak sporawo, więc stwierdziłam, że w ogóle nie mam mowy, żebym kupiła szary taki t-shirt za takie pieniądze, więc czekałam na wyprzedaż i kupiłam go chyba za, nie wiem, no 69, 89.
Mi się wydaje, że one były za 69. Jakoś tak poniżej 100.
Jakoś to około, poniżej 100 albo około 70 zł. Strasznie mi się podoba. Fajne jest to, że ma takie tutaj asymetryczne takie cięcie, więc nie muszę wciskać go w spodnie, bo tak fajnie one tak są tak ścięte, fajnie zakrywa brzuszek. W ogóle mi się bardzo podoba. Ja go z reguły noszę z takim dużym naszyjnikiem moim z River Island. Wtedy jakoś tak się fajnie komponuje.
Mhm.
Moim drugim t-shirtem, który ja kupiłam, wiecie, kupiłam go tak w sumie z braku laku, bo byłam przed wyjazdem do Anglii, do mojej siostry i za bardzo nie miałam ubrań, bo ja już przez jakiś taki duży okres czasu w ogóle nic nie kupowałam, tylko wszystko po prostu szło na mieszkanie i potrzebowałam t-shirtu jakiegoś takiego zwykłego i poszłam do outletu 2Next na Zana i kupiłam sobie t-shirt.
Ale tył jest czad.
T-shirt za 29 zł. On był też przeceniony chyba z 49, to jest Zara Men. Tutaj z trupią czaszką, bo tak w sumie mi się skojarzyło z moim Marcinem, więc stwierdziłam, że jak będziemy może na jakiś koncert iść albo coś, to sobie nałożę ten t-shirt, ale najbardziej podoba mi się ten napis tutaj, Rebel.
Super.
Jest naprawdę bardzo fajny i może, nie wiem, może będę nosiła tu naprzód.
Patrz, jakby było z drugiej strony było 27, że masz 27 rebel. Jesteś 27-letni rebel. Young.
Może być Rebel Young. Tutaj jest napisem 13, akurat mój szczęśliwy numer. 13. Podoba mi się zwykły taki też naprawdę t-shirt, do jakichś takich, nie wiem, na wakacje będzie fajny.
Dobra, dwa t-shirty z taniej odzieży. Powiem wam, że one chyba są męskie, bo ja je kupiłam na męskim dziale. W rozmiarze, ten jest akurat large, ale podoba mi się ta błyskawica. Taki fajny jest, taki jest nietypowy, wiecie?
No, fajna jest ten.
Taki ma tutaj błyskawicę.
Wydaje mi się, że on by u mnie lepiej wyglądał, bo jestem blondynką.
Tak myślisz? <laughs>
Tak myślę, że sobie go wezmę. Tu jest, no ale nie wiem. Myślę, że rozmiar też będzie dla mnie spoko.
Tak myślisz?
Dzięki.
Ja takie t-shirty z Coca-Colą widziałam w Tesco za 6 dych, ale stwierdziłam, że poczekam.
I też są w Primarku też takie t-shirty są.
No.
Coca-Coli i tam chyba też było Pepsi, wszystkie takie napoje, także...
Tak, ale po 5 zł każda chyba, czy po 6, jakoś tak niedużo, mniej niż 10 zł za każdą. No, ciuchlandy rul, jak zwykle.
Prawda, że mi ładnie, no nie?
Nie no, ładnie ci, ale tak już. <laughs>
Kolejną rzeczą, którą ja Wam chcę pokazać, jest bluzka z Zary. Ja ją kupiłam w Anglii na przecenie. Ona była chyba z 20 funtów, przeceniona na początku na 8, ale przy kasie okazało się, że kosztuje 6 funtów. Zwykła tak naprawdę bluzka w paski, bardzo takiej fajnej, fajny ma taki gatunek, no nie?
Ona w ogóle, ja dotknęłam ją od razu.
Bawełniana, Boże, bawełniana, jak my gadamy dzisiaj, bawełniana, tutaj z kieszonką. Wiecie, mam taką na co dzień do chodzenia, zamiast takiej typowo bluzy sportowej, coś takiego innego. Ja bardzo lubię paski, w ogóle mam też bardzo dużo jakichś takich t-shirtów w paski, w lato, styl marynarski, tak właśnie, no właśnie jak się nakłada bluzkę w paski, to tak się wygląda świeżo, młodzieńczo, jakby trochę odmładzały te paski.
Tak ładnie wyglądają, nie? No. Dobra, jak jesteśmy przy Zarze, ja mam dwie rzeczy. Jedna jest z wyprzedaży, druga ze zwykłej kolekcji. Ta sukienka jakoś mnie tak urzekła swoją prostotą. Szukałam jakiejś takiej sukienki.
Nie jest taki trochę w stylu lat takich 70.
Trochę mi się wydaje, że te paski takie, bo kiedyś były modne te takie paskowane materiały, rozciągliwe, wiesz.
No wiem, no.
Ta sukienka kosztowała 129 zł, ona też jest z tej serii TRF z Zary. Jest dosyć krótka, ale ja szukałam takiej sukienki imprezowej na tą okazję, taką krótką. Ale powiem Wam, że ładnie opina sylwetkę, jest taka trochę bandażowa, w kolorze, tutaj w kamerze widzę, że jest to czerwień, ale to jest taka zgaszona malina.
Tak.
Ma suwak, bardzo fajna, klasyczna, seksowna, opinająca. Można ją wkomponować na wiele sposobów. Ja w lecie będę z nią chodzić jakieś, nie wiem, adidasy, czy jakieś Nike, czy coś takiego. Bardzo fajna. Były jeszcze kolor czarny i kolor ecru, także zerknijcie sobie. A drugą rzeczą z Zary, tak lecąc już taśmowo, to jest kurtka. To jest taka kurtko-płaszczyko, futerko. Ja nie wiem, ale wiesz co, nie wiem, co mi się porobiło, ale ostatnio w ogóle chciałam sobie kupić takie normalne, całe.
W ogóle w szoku, że futerko kupiłaś, bo ty nie...
I Bartek mówi, ty oszalałaś? Gdzie ty będziesz tym chodzić? No i trafiłam na tą kurtkę w Zarze za 169 zł, z grubo ponad 300 chyba ta kurtka kosztowała. I fajna jest, powiem Wam.
Ale fajna jest.
Ma tutaj tak, tu jest to futerko, ono tak słabo w tej kamerze jakoś tak wygląda, no ale...
Ale może jakieś zdjęcie wstawisz.
Mamy tutaj kaptur, jest rozpinana. To nie jest kurtka na zimę stricte, bo rzeczywiście jest trochę cienka, ale ma dosyć podszewkę.
Ale wiosna, jesień.
Fajna jest, wiecie, taka inna. Ja do Adidasów nie chodzę i pomimo tego futerka tak całkiem spoko to wygląda. I rozmiar mam M, taki troszeczkę luźniejszy. Także wygląda z daleka trochę, jakbyście mieli zwykłą, tak, futrzaną.
Kamizelkę, zwykłą kurtkę, na to nałożoną kamizelkę futrzaną.
I tutaj ma kaptur też z futerkiem.
Jeżeli o mnie chodzi, ja mam jedną rzecz z Zary, z nowej kolekcji, jest to torebka. Ja mam taką torebkę też z muchy, to Wam pokażę, ale okazało się, że ona jednak jest trochę dla mnie przymała, pomimo tego, że na co dzień, bo ja teraz noszę tę szczoteczkę do zębów, pastę teraz i jakoś tak za mało mam i już zgubiłam raz dowód, raz zgubiłam kartę, bo mi powypadało z tej torebki, więc potrzebowałam czegoś ciut większego, ale nadal nie takiej dużej, która mieści format A4 i znalazłam sobie torebkę w Zarze.
Tak na co dzień, nie?
Ja ją widziałam na stronie internetowej, ale ona mi się w ogóle nie podobała z tego, że jak ja to już rozkminiłam sobie, że jak Jak robią zdjęcia do tych właśnie tych lookbooków i do tych takich produktów, odbija się bardzo często, lampy się odbijają od torebek i tak jakby wygląda, że te torebki są tak jakby błyszczące.
Zarze. Czy ona na stronie dla mnie wygląda jaka torebka dla pani po 50, taka elegancka, kufer, lakierowana skóra krokodyla.
Dokładnie, lakierowane, krokodyla skóra.
Tak.
Ale ostatnio obejrzałam film na YouTubie Shirley z Anglii i mówię, Jezu, to niemożliwe, że to jest ta sama torebka, którą widziałam dzień wcześniej, gdzie myślałam właśnie tak jak Justyna, że dla takiej starszej kobiety dojrzałej, lakierowana, a okazało się, że ona jest matowa, więc sprawdziłam sobie na stronie, czy są dostępne w Lublinie Felicity, czy można sobie ją pójść zobaczyć, obejrzeć na żywo, ale niestety nie, więc mówię, dobra, zaryzykuję.
Mhm. Ale, przepraszam, że ci przerwę, teraz już są, bo byłam wczoraj i są. Tak, są te torebki i są beżowe, druga wersja, też są piękne.
Tak, są? I mówię, dobra, zaryzykuję, trudno, zamówię, najwyżej oddam. I wzięłam odbiór właśnie w sklepie, że na wszelki wypadek, ale okazało się, że jest matowa, jest piękna, jest świetnie wykonana. Tutaj na początku ma taką dużą kieszeń, znaczy dużą, zapinaną, w niej z reguły trzymam klucze. Tak, ogólnie jest na takim dużym pasku. Ktoś powiedział, że ten pasek się komuś zsuwa z ramienia. Ja próbowałam i powiem, że jakoś tak nie zauważyłam, pomimo tego, że ja raczej noszę torebki przez, tak wiecie, przez pas.
Przez ramię.
Jakoś tak dla bezpieczeństwa, że może gdyby ktoś miał jakieś tam, nie wiem, okraść i wyszarpać, to jakoś tak się przyzwyczaiłam, że torebki noszę tak przez ramię. Tu macie dwie kieszenie zamykane na zamek, więc można sobie portfel, tutaj many, many.
Tutaj, nie? Nie, ale powiem wam, że torebka na żywo super.
Tutaj ma kieszeń na telefon i w ogóle mega mi się podoba, pokażę Wam tutaj w środku, może jakieś takie zbliżenia zrobimy, że jest kieszonka, no taki wiecie, drobniaki jakieś, że można sobie wrzucić, zapiąć, no jest torebka piękna, kosztowała 199 zł, więc to też nie jest jakieś, no nie jest tania torebka na taką wielkość, ale uważam, że naprawdę warto, bo jest wykonana świetnie, wygląda na taką mega ekskluzywną, polecam Wam, jakby ktoś szukał.
I teraz się sama zastanawiam nad nią, bo jest po prostu jest piękna. Na żywo wygląda milion razy lepiej niż na stronie.
No.
Dobra, będąc w temacie torebek, ja powiem szybciutko dwa słowa na temat mojej nowej torebki z Mango, którą dorwałam na stronie i ona powinna jeszcze być. Torebka kosztowała trochę sporo, jak na taki mały rozmiar, bo 139 zł, ale kupiłam ją, bo tak jak my teraz mamy manię bardziej na mniejsze torebki, nie na duże. I też całkiem sporo rzeczy się do niej mieści. Ma tutaj taką fakturę trochę wężową z tej strony, co pasuje, bo ja dużą broń mam szaro-czarno-białych, więc tak kolorystycznie ożywia. Na długim pasku, który wygląda w ten sposób. No i też można nosić właśnie tak przez ramię.
Przez ramię. A ty nosisz tak przez ramię, czy na zawieszone na ramię?
A różnie, to raz tak, raz tak, zależy. No i tak, tutaj mamy jedną kieszonkę, taką mniejszą, tutaj jakieś płaskie rzeczy się jakieś bilety ja tu wkładam, czy jakieś takie, nie wiem, no drobniejsze rzeczy. Pierwsza kieszeń to jest kieszeń, która się tak jakby nie powiększa, więc, ale też sporo się tu mieści. I druga kieszeń jest taka, że się po prostu tak jakby rozsuwa, tutaj ma takie brzegi. Ja mam tu jakąś szczotkę, jakieś no milion dużo różnych rzeczy i powiem wam, że czasem nawet tu jeszcze wtykam, apteka jest, i tu mam jeszcze kalendarz czasami, więc sporo mieści jak na taką maleńką torebkę i serdecznie wam polecam.
Aha. O, to w sumie pojemna. Aptekę.
Trochę minus jest taki, że ja ją zawsze jak ją biorę, to łapię tu i tak ją tu marszczę i ona rzeczywiście jest już taka trochę spanachana w tym miejscu, ale ogólnie bardzo fajna.
Fajna jest.
Myślę, że Warto.
Jeżeli jesteśmy w temacie torebek, to pokażę Wam jeszcze tak szybko torebkę z Mohito, która również jest z nowej kolekcji. Ona kosztowała 119 zł i właśnie ona jest dla mnie ciut przymała, nie wiem, jakoś tak po prostu, znaczy mieszczę się, ale ona jest na ścisk i trochę mi po prostu jej szkoda.
Na ścisk.
W każdym razie ona wygląda w ten sposób. Tutaj macie jedną kieszonkę taką mniejszą, tutaj macie taką kieszonkę jakby z taką dziurą, to tam trzeba uważać, żeby sobie nic przypadkiem nie włożyć i żeby nie wypadało. I tutaj jest ciut większa kieszeń, właśnie na telefon, na jakieś drobne, tutaj jest zapinana na zamek, imprezowa albo też taka na co dzień, ale gdzie tak się nie ma po prostu dużo rzeczy. Jest świetna, świetnie wygląda i tak wygląda wypchana, no.
Ona chyba źle wygląda, jak jest wypchana, nie? Tak lepiej jak jest taka płaściutka.
I jak płaściutka, więc na przykład na jakąś imprezę albo gdzieś na przykład na jakieś wyjście, na miasto czy coś, gdzie po prostu nie napchamy tak, wiecie, wszystkich rzeczy.
No.
Właśnie od napchania mam tą, a tą będę miała jakby po prostu taką, wiecie, przy okazji jakąś inną, też taka bardzo fajna. W ogóle ma taką tutaj taką różową skórkę, strukturę, także Wam polecam w Mohito.
Wężową strukturę.
W ogóle zajrzyjcie sobie do Mohito, bo ma naprawdę bardzo fajne torebki.
Jeżeli chodzi o temat fitnessowy, o który tutaj delikatnie zahaczymy w tym ogromnym haulu, ja chciałabym polecić kolekcję, znaczy w ogóle serię sportową H&M-u. Ja nigdy jakoś tak nie zaglądałam, tam wydawało mi się, że ceny są zawyżone i takie te rzeczy są w ogóle nie warte tych pieniędzy. Ale ostatnio szukałam czegoś na siłownię nowego, bo tak piorę i chodzę w jednym i tym samym i te rzeczy już się tak sprały trochę. No i nie ukrywam, chciałam trochę nowych rzeczy zakupić, bo nie wiem, bo taki miałam jakiś kaprys.
Widzi mi się.
No i szukałam jednej rzeczy, bo nie wiem jak wy, ale ja na siłowni, jak na bieżni nawet, czy na orbitreku ćwiczę, to nie mam, do tej siłowni, w której chodzę aktualnie, nie mam takiego miejsca, żeby włożyć telefon. I ten telefon już milion razy mi spadł. Kupiłam taką nerkę, taki pas w H&M-ie właśnie, bo w ogóle bardzo fajne kolory, jakoś tak ładne, nie?
Tutaj ja czasami... No.
Jest na rzep, więc macie dużo opcji, żeby to zapinać i mieści się swobodnie tutaj telefon. Tutaj sobie wkładamy telefon, tutaj puszczacie sobie kabelek, a w tej małej kieszonce sobie chowacie numerek do szatni.
O, super. Kluczyk. Mhm.
Druga rzecz to stanik też sportowy, z którego jestem najbardziej zadowolona. Jest to jeden z lepszych zakupów, jeżeli chodzi o siłownię ostatnimi czasy. To ten biustonosz po prostu robi push-up nie z tej ziemi. Ja w ogóle o ciuchach z H&M-u dowiedziałam się, znaczy tak zwróciłam na nie uwagę przez filmik Kasi Ciasteczko. Pozdrawiam Kasię, jeśli nas oglądasz. Ona ostatnio robiła filmik o rzeczach na fitness i wspominała o serii H&M, chyba nawet o tym staniku. Więc no push-up robi niesamowity, pięknie piersi wyglądają, trzymają się po prostu, jest wszystko takie mocno ściśnięte.
Ej, może powinnam sobie kupić takie.
Jest przewygodny ten tył, bo tutaj nie boli w ogóle, łopatki nie bolą w trakcie ćwiczeń.
Mhm.
Ja jestem bardzo zadowolona.
Fajnie, tak porządnie wykonane, no nie?
No zobacz, jakie jest.
I w ogóle
Super. Naprawdę nie spodziewałam się, że H&M ma takie świetne rzeczy w ogóle sportowe na fitness.
bardzo ładnie.
Rewelacja, ten stanik to jest mistrzostwo świata. A druga koszulka, która przyznam była droga, bo to jest nowa kolekcja i to jest taka koszulka dosyć bajerancka, bo kosztowała jakoś koło 100 zł, więc nie jest to mało, zdaję sobie sprawę. Macie pod spodem wbudowany taki coś a la stanik, który jest szary i z tyłu ma takiego krzyżaka i tutaj puszczona jest luźna tunika, która odsłania plecy.
Plecy.
I ta koszulka jest mega, poza tym zasłania tutaj brzuszek, fajnie na pupę tak okala, no fajna sprawa.
Mhm. Okej, idziemy dalej. Ja Wam pokażę kilka rzeczy z Primarku, Primani, Primark, Primark, jak tam sobie każdy życzy, można powiedzieć.
Primarka. Primark.
Pojechałam do tej Anglii, oczywiście to nie był w ogóle taki wyjazd typowo zakupowy, to był raczej wyjazd, żeby spędzić czas rodzinnie, z siostrą, z dziećmi, ze szwagrem i raczej na tym się chciałam skupić, ale jednak tam wypadłam sobie na miasto z raz czy dwa i kupić kilka rzeczy.
Rodzinny.
Było dużo fajnych ubrań, ale mało mi się rzeczy podobało i z reguły podobały mi się rzeczy, które były na dziale męskim, dlatego
Czy przerwę ci, ja w ogóle jestem w szoku, bo Kasia przywiozła naprawdę minimalną ilość rzeczy. Ja nie wiem, byłam w szoku, bo tak liczyłam, że wiesz, że będzie takie po prostu wow. A tu przyszedł karton z rzeczami do domu, a ubrań to 4 bluzki. Ty rozumiecie?
No, rozumiecie? W ogóle ja sama się nie rozumiem, ale jakoś nie wiem, czy jak, no nie wiem, no.
<laughs> No nie, nie.
No i, no nie wiem, no i... I w każdym razie mam dwie bluzy, bo ja teraz chodzę w jakichś takich bluzach, bardziej tak na sportowo, bo już nie muszę być elegancko ubrana i tak jakoś wyszło, że kupiłam na dziale męskim numer 1 bluzę, która była przeceniona chyba z 20, nie, z 10 funtów na 5 funtów, bo ona była na wyprzedaży.
Zaraz potrzymam ci.
Brooklyn, New York City, słuchajcie, Jennifer Lopez te sprawy, rozmiar XS, dział męski.
Cedarwood State XS, ale dosyć luźna, bo to męska, tak?
Tak. Dosyć, tak, męska. I kolejną rzeczą to jest bluza, którą kupiłam mojemu chłopakowi, trochę mu pozazdrościłam.
Aha.
Jemu wybrałam XL-kę i mówię, jest taka fajna bluza, też taką chcę kupić. I kupiłam sobie drugą bluzę XS szarą z kieszeniami, tutaj z takimi fajnymi tymi sznureczkami.
Fajna. A możecie się ubrać jak takie, wiesz, double ten, że girlfriend, boyfriend style together.
I co? I możemy się ubrać w sumie z Marcinem tak samo, może na jakieś nad jezioro będziemy jechać czy coś, jakoś tak się, wiecie, razem wystylizujemy.
Ale to fajnie będzie wyglądać. Fajnie.
Też on czarne rurki, ja czarne rurki, trampki, identyczne, takie dwa klony.
No mówię właśnie.
Bardzo mi się bluza podobała, prałam ją, nawet dosyć dobrze się zachowuje. Kosztowała ona 10 funtów. I to były moje takie dwie rzeczy, które kupiłam na dziale męskim.
Bluza, którą miałam na ostatnim filmie, jest z H&M-u i trochę jest taki klimat świecący, powiem wam, ja nad nią się zastanawiałam.
Powiem Ci, że on trochę takim wygląda tak troszkę, jakby to Ci powiedzieć, delikatnie mówiąc, prawilna mordeczka.
Bo dresiarsko, prawda? Tak, trochę prawilność, ale wiecie co, kosztowała 60 zł, była przeceniona i tak sama nie wiedziałam, ale założyłam ją tak do t-shirtu i tak myślę, kurde, wygląda trochę inaczej niż taka zwykła bluza, przez to, że jest taka trochę śliska, ale troszkę może podjeżdża pod ten klimat. Niemniej jednak powiem wam, że ma tutaj fajną stójkę i jak się założy ją, fajnie wystylizuje. Zresztą w ostatnim filmie pytałyście, skąd ta bluza. Jest z H&M-u, również z wyprzedaży. Była wciśnięta jeden egzemplarz SK między jakieś wieszaki. Ja tam sprytnie jak wąż ją wyniuchałam i kupiłam. 60 zł.
Idealnie. Jesteś teraz prawilna.
Tak jest. Jak zwykle. Back to basics.
To są dwa t-shirty, które kupiłam. Jeden mam ten tutaj na sobie.
Just another slogan.
A teraz tutaj, proszę bardzo, z napisem Nobody cares about your hashtag.
Nobody cares about your hashtags.
No, takie życie kosztowało.
To coś tak jak o nas.
Te t-shirty kosztowały 4 funty, ta 4 i ta 4 i to są dwa t-shirty, które kupiłam. Dwie bluzy, dwa t-shirty i dwie pary spodni. To było tyle w Primarku. Tak jak Justyna mówi, właśnie ona jest tak to już wywinięte te rękawy, czyli już jest, nie trzeba nic wywijać.
Fajne.
Prałam tą raz, ona dosyć dobrze się też pierze, nic się nie sprało. 4 funty uważam, że dobry deal. 20 zł.
Fajne, fajne te t-shirty. W ogóle te napisy są takie właśnie zabawne.
I właśnie takie dwa fajne napisy będę miała na wiosnę.
Dobra, to tak na sam koniec, bo już powoli kończymy. Dwie rzeczy również bardzo sportowe z Pull&Bear. Tam w ogóle są też dosyć duże jeszcze wyprzedaże, bo byłam bardzo niedawno. Koszulka z napisem Black w rozmiarze M.
O, ładna.
Taka wycięta bardzo szeroko tutaj, bo widać praktycznie biustonosz albo jakiś taki top.
Ile kosztowała?
Hit kosztowała 14,90 i jest jeszcze w sklepach, bo widziałam, jest pełna rozmiarówka.
Dobry deal.
T-shirtów jest ogrom w ten Pull&Bear. No i druga rzecz to jest ostatni zakup, bo jeszcze tutaj mamy metki, to jest bluza LA, Have Fun in LA. I to jest rozmiar S, więc jest trochę obciślejsza, ale kosztowała 49, oryginalnie stówę, więc połowa, 50% mniej. Fajnie.
Po dwóch bluzach, dwóch t-shirtach przyszła pora na dwie pary spodni. Kupiłam sobie, może zacznijmy od tych, zwykłe niebieskie rureczki, rureczki, tak, rureczki. Podkreślają pupkę,
Ale są też takie...
nóżki są wyszczuplone, tutaj widzicie, macie jasny kolor, tu jest ciemny, czyli optycznie wyszczuplają, ze stretchu. One kosztowały 5 funtów, są bardzo wygodne, jak ktoś właśnie mieszka w Anglii, to polecam sobie tam zajrzeć, bo naprawdę są bardzo fajne. I kolejna para są to spodnie czarne rurki.
Ale fajne mają krój.
Właśnie Marcin mnie wyśmiał, jak je nałożyłam.
Dlaczego?
Bo tak, ja chodzę albo w dżinsach takich ciemnych, albo w czarnych rurkach. I tych czarnych rurek mam prawie 4 pary i tak chodzę w nich w tych czarnych rurkach non-stop i tak chciałam sobie coś innego kupić. No i kupiłam sobie te rurki, one kosztowały 15 funtów w Primarku. Tutaj jest taki fajny zameczek na dole. Tutaj macie takie wstawki, przyszycia.
O, te przeszycia są fajne.
I jak nałożyłam, to Marcin powiedział, że wyglądam beznadziejnie. Nie wiem, no mi się podobają, fajnie wyglądają, bardzo wygodne.
Ładne są.
Ja mam rozmiar 34. No może trochę cena była na Primark, 15 funtów to tak w sumie 70 zł, ale dość dobrej jakości i no nie będę go słuchać.
Ale takie porządne się wydają. Oj, nie słuchaj go.
No właśnie on mi tak powiedział i w ogóle ani razu ich nie nałożyłam.
No bo głupia jesteś, nie słuchaj go.
Nie słucham cię.
Robi za trzymacza.
Okej, numer 1. Kupiłam sobie na wyprzedaży za chyba 2 funty szaliczek w panterkę, ale różową. Tak, z jednej strony macie taki pastelowy róż, łosoś, z drugiej strony jest tak jakby szary, także fajnie wygląda do płaszcza.
A załóż. No ładnie, Kasi, w takim bladym różu. Bardziej blady róż pokaż widzom.
Bardziej blady róż, no nie?
Tak.
O to lepszy. 2 funty było na wyprzedaży.
Bardzo ładnie.
Kolejną rzeczą jest kosmetyczka, bo ja miałam kosmetyczkę z Glossy Box, jakąś taką starą, starą, starą i kupiłam sobie nową, ta kosztowała bodajże 4 funty, to chyba jeszcze jest metka. Dosyć pojemna na jakieś nasze wczasy, gdzie pojedziemy na jakieś wyjazdy i te sprawy, będzie fajna. Ona jest taka różowo, pastelowa, pudrowa, z takim wytłaczanym tutaj takim wzorem.
Śliczna jest. Pudrowa.
I ostatnią rzeczą, którą kupiłam na wyprzedaży, jest torebka, w taki aztecki wzór.
Taki troszeczkę indyjski.
Indyjski. I widziałam ją u Agaty na steczki i pomyślałam, że jak będę w Primarku, to sobie ją kupię.
Ładna.
I tylko teraz tak, wiecie, ona kosztowała w ogóle 10 funtów, na przecenie kosztowała 5, a przy kasie kosztowała 3, ale w ogóle jest jedna wada, ale pomimo tego, że ona kosztowała 5, to ja ją kupiłam.
<laughs> Jakie niespodzianki.
I chyba ten sam problem miała Agata. Weź zdejmij ją.
Oj, sorki.
Jej brakuje kawałek materiału tutaj, zobacz.
A, no.
Ale ja to zauważyłam od razu przed kupieniem i Agata też ma taki sam problem, ale stwierdziłam, że sorry, za 3 funty, jakbym nawet nałożyła sobie w tą stronę, no nie?
Oj, tam kto będzie patrzył na kawałek ten?
Nie, prawie nie będzie tego widać, kawałek tego materiału, ale pomyślałam, że na przykład do jeansowych spodenek, jakiegoś fajnego t-shirt takiego białego, albo na przykład jakiejś takiej romantycznej sukienki w lecie, do sandałków.
Super.
No i co, i kończymy nasz haul. Mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu, spodoba się. Kolejny będzie za jakiś czas, uspokójmy się, 2 miesiące.
Niech emocje przejdą bokiem.
No emocje gdzieś przeszły bokiem, nie?
Niech już wszyscy zobaczą go.
Co, widzimy się w kolejnych filmach. Dziękujemy Wam za oglądanie. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Do zobaczenia.
Pa!